Cześć kochani, Mariusz Król, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmie na naszym kanale YouTube. Za mną widzicie zbiornik morski, nie bez powodu, ponieważ dzisiaj kolejny film z cyklu o akwarystyce morskiej. Film będzie dotyczył ryb, które tak naprawdę nie nadają się do każdego zbiornika morskiego. Można nawet powiedzieć, że wybiorę się rybą na ryby. Dlaczego rybą na ryby? Dlatego, że te ryby też mogą być tak naprawdę po części, w cudzysłowie, wędkarzami. Zapraszam na film. Dzisiejszy film będzie poświęcony bardzo ciekawym rybom, jakimi są ryby z rodziny antenariusowatych, Antennariidae. Inna nazwa tej rodziny to histrionowate. Znajdują się w niej ryby z rzędu Lophiiformes, czyli żabnicokształtne. Są one oczywiście zwierzętami drapieżnymi i to tyle, jeżeli chodzi o systematykę w filmie, a same antenariusowate na ekranie zobaczycie na przykładzie dwóch gatunków, a konkretniej Antennarius maculatus to ten biały właty i Antennarius pictus ten pomarańczowo-czerwony. Gdzie spotkamy te ryby w naturze? Praktycznie wszyscy przedstawiciele zamieszkują wody słone i do tego w strefie bentonicznej, inaczej bentalu. Bental to nic innego jak strefa denna danego zbiornika wodnego, gdzie na ogół dociera bardzo mało światła. Powiedziałem praktycznie wszyscy, a nie wszyscy, dlatego że tak naprawdę są od tego, dwa wyjątki. Pierwszy wyjątek to konkretny gatunek, a mianowicie Antennarius biocellatus, który czasami jest spotykany w wodach słonawych i uwaga, i tak nie przesłyszycie się teraz, także w wodach słodkich.
Drugim wyjątkiem są antenariusowate z rodzaju histrio, które z kolei akurat można spotkać nie tylko na wodach bardzo głębokich, nawet kilkaset metrów, choć takie także zamieszkują, ale również na płyciznach. Trochę o wyglądzie tych ryb. Otóż ja sam osobiście określam je jako takie chodzące beczki, baryłki. Ich ciało jest bowiem dość wysokie w stosunku do długości, o trochę takim kulistym, jajowatym kształcie, dodatkowo lekko bocznie spłaszczone. Mają one dużą głowę z wysoko osadzonymi oczami. Ich pysk posiada duży otwór gębowy, który potrafią otworzyć bardzo szeroko. W jego środku znajduje się kilka rzędów zębów. Na ich ciele znajdują się różnego rodzaju, powiedzmy to, wypustki, brodawki czy też narośla, dzięki którym ryby są świetnie zakamuflowane wśród podłoża, na którym żyją. Dodatkowo trochę jak kameleon mogą one zmieniać swoje ubarwienie, swoją kolorystykę, a ta zdolność nazywana jest mimetyzmem. W zależności od gatunku dorastają one średnio do około 30 cm długości, choć oczywiście zdarzają się większe osobniki. Co ciekawe, na głowie przed płetwą grzbietową znajdują się trzy kolce. Dzięki jednemu z nich, który jest przekształcony w tak zwane illicium, ryby te można nazwać naprawdę wspaniałymi strategami, jeśli chodzi o wabienie ofiary, a nawet śmiało można powiedzieć o nich właśnie ryby wędkarze. Oczywiście w zależności od danego gatunku, ich nazwę to wędką, bo wydaje mi się, że ta nazwa będzie lepsza do przyswojenia. Ta ich wędka jest oczywiście w zależności od gatunku zróżnicowana. Skoro o wędce mowa, to poruszę temat odżywiania tych ryb. Są one, jak już wcześniej wspomniałem, drapieżnikami, które polują na ofiary takie jak ryby czy skorupiaki. W tym celu czasami właśnie używają illicium, które działa właśnie trochę jak wędka. Nasz w cudzysłowie wędkarz porusza w okolicy swojego pyska ilikium, które jest pewnego rodzaju przynętą. Imitując na przykład jakiegoś robaczka w wodzie, wabi w ten sposób swoją ofiarę. Kolejno dość szybkim atakiem z szeroko otwartym pyskiem połyka, zasysa, wysuwając szczęki do przodu, czy to rybę, czy mięczaka, czy też skorupiaka. Co ciekawe, szczęki u tych ryb są elastyczne, dzięki czemu może ona atakować ofiary niemal tej samej wielkości, co ona sama. Reasumując więc, ilikium jest tak naprawdę narządem, który służy jako wabik. Jego budowa i sam kształt zależny jest od danego gatunku ryby. Jest on przekształcony z przedniego promienia płetwy grzbietowej w coś na zasadzie elastycznej wędki czy też nici, a na jego końcu znajduje się właśnie coś ala przynęta. Ta strategia nie zawsze jest rybie potrzebna, często bowiem wystarczy sama zasadzka i to, że ryba pozostaje nieruchomo, a ofiara sama zbliża się w jej okolice, czemu pomaga również ubarwienie drapieżnika. Łowienie przydaje się na pewno w miejscach, gdzie ta ilość pożywienia jest nieco mniej obfita. Dymorfizm płciowy u tych ryb. Cóż, jest on trudny do rozróżnienia, bardzo słabo zaznaczony. Często jednak samce są jaśniejsze z żywszym ubarwieniem. Z kolei samo rozmnażanie, zaloty u tych zwierząt są agresywne. Samiec z reguły atakuje, wręcz nawet można powiedzieć, że podgryza uciekającą przed nim samicę. Ikra składana jest z taką galaretowatą osłoną, przez co może ona trochę kojarzyć się z żabim skrzekiem. Sama ilość jaj zależna jest od wielkości ryb i gatunku. W naturze młode prowadzą po wykluciu pelagiczny tryb życia i po wykorzystaniu zapasów z woreczków żółtkowych odżywiają się one zooplanktonem, czyli drobnymi zwierzętami unoszącymi się w wodzie.
Warto dodać, że ryby te należą do terytorialnych i raczej będą one pilnowały swojego obranego przez siebie rewiru. Sam sposób poruszania się zwierząt jest bardzo ciekawy. Przede wszystkim są one słabymi pływakami, przez co raczej wykorzystują one dobrze umięśnione płetwy piersiowe, którymi wręcz chodzą po dnie. Osoby, które chciałyby hodować te ryby w akwarium, powinny wiedzieć o tym, że zaniepokojone czy też zagrożone mogą w akwarium próbować wyskoczyć ponad taflę wody. Dlatego też należy wziąć to pod uwagę, zastanawiając się nad ich ewentualnym kupnem. Gatunki głównie spotykane w akwariach to właśnie te, które są prezentowane na materiale filmowym, czyli Antennarius pictus i Antennarius maculatus. Zbiornik do ich hodowli powinien mieć około 300, nawet 400 litrów pojemności. Ze względu na ich preferencje żywieniowe należy bardzo rozważnie myśleć o wprowadzeniu innych zwierząt do akwarium, a co do samego domowego karmienia, czasami udaje się je przestawić na pokarmy mrożone. W przeciwnym wypadku, jeśli nie będą chciały pobierać mrożonek, to niestety trzeba starać się o pokarm żywy, jak na przykład krewetki karmowe. Warto również nadmienić to, że ryby te mogą posiadać różnego rodzaju kolce jadowe, dlatego pod żadnym pozorem nie należy ich dotykać. No i to by było na tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że przybliżyłem Wam nieco świat tych niezwykle ciekawych moim zdaniem ryb wędkarzy. Przypominam oczywiście o subskrypcji naszego kanału. Zapraszam również do obejrzenia pozostałych i przyszłych filmów na kanale, które będą się tutaj pojawiały na bieżąco. Trzymajcie się. Cześć!